Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie, chwilę temu napisał do mnie Elvis normalnie na Messengerze i się zapytał, czy nie chciałbym sprzedać wieżowca Abry, bo może jak wiecie, niedawno wygrałem go na aukcji, która no, swoją drogą była właśnie dosyć nieuczciwa, ale już z Elvisem się za to policzyłem, no i teraz muszę coś z tymi rzeczami zrobić, więc wieżowiec Abry odsprzedam Elvisowi i nie wnikam, czy on go odda Abrze już, czy nie odda, mam nadzieję, że tak, bo serio, on może będzie chciał go odsprzedać, a on mi na razie jest niepotrzebny, a myślę, że mogę na nim sporo zarobić. Oczywiście nie martwcie się, lodowiec niedługo z Abrą się muszę jakoś umówić i się wymienimy, że on odda na pewno mój wieżowiec i ja wtedy będę mieć nadal wieżowiec, do tego sprzedam wieżowiec Abry i będę mieć wtedy do wymienienia właśnie ten lodowiec, więc serio, będzie tutaj bardzo dużo hajsiku za to, więc tak, umówiłem się z Elvisem, że on będzie chciał go kupić. Nie wiem za ile w ogóle on będzie chciał, ile mi tutaj zaproponuje, ale spróbujmy wyciągnąć jak najwięcej, bo myślę, że to jest rzecz, która naprawdę jest tutaj dosyć fajna, serio. O, ten wieżowiec nie wygląda wcale tutaj tak źle, może nie jest skończony, ale powiem, że serio, on będzie tutaj rozwijany, wszystko, więc tak, ja lecę tutaj w kierunku tego, gdzie jest elvisoo, może on jest już tutaj w ogóle pod wieżowcem, chociaż nie mam pojęcia, gdzie on może być, poczekajcie. Dobra, jestem tu pod wieżowcem, umawialiśmy się, że jakoś tutaj będzie, ale no dobra, ogółem ziomki, w tym momencie koniecznie, ale to koniecznie strzelajcie subika, jeżeli po prostu chcecie właśnie, żeby było więcej filmików, tak, bo ja wtedy widzę, że wy chcecie, jeżeli strzelicie suba, to jest to od razu oczywista, oczywista rzecz, więc tak, koniecznie strzelajcie subika, do tego zostawiajcie łapki w górę, no i pamiętajcie też o tym, że mam swój drugi kanał, który koniecznie zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja teraz tutaj widziałem elvisoo. No cześć elvisoo.
Witaj, biznesmenie!
Tu znajduje się baza robotnicza? Aberki, okej. Co tutaj niby jest? Aha, tu chyba nie za dużo rzeczy jest. Dobra, nie wnika. O, jednak są. Dobra, więc witam pana Elviso. W ogóle tutaj trzeba... O.
Potrzebuję pomocy.
No tak, panie elvisoo, o co chodzi?
Bo mi wczoraj było przykro, bo sobie pomyślałem, że ja sobie w tym mieście mieszkam, odkąd ono powstało. A nie mam nawet żadnego swojego budynku, który byłby cenny. Więc uznałem, dobra, jestem dość zdesperowany.
<laughs>
Mam sporo golda, którego wykopałem na odcinku.
O.
Może jego nie przypaliłem, ale chyba to już jest w twoim interesie, żeby go sobie przypalić, nie?
No nie, to jest w twoim interesie, elvisoo.
No. A nie, to nie! Do widzenia!
Do widzenia, nara.
No nie wiem, co zrobisz. Do widzenia!
Aha, czyli ziomki. W takim wypadku, jeżeli po prostu Elvisa nie przypala, no to chyba się żegnamy. Nie no, tak serio, no to co on myśli, że co, że mi to cokolwiek zmienia? Po prostu to jest gold, więc jakby po prostu jest dużo mniej warty, ale jest gold, więc elvisoo,
Tak, o co chodzi?
No o, wracasz. No to po prostu ten gold jest, wiesz, że mniej warty wtedy, prawda?
To jest. Niby dlaczego?
Oczywiście ja teraz mu kit wciskam jak coś, ale no bo zobacz, on jest w kamieniu, a trzeba, wiesz, oczyścić z kamienia jeszcze, żeby to, no wyłupać, to tego golda może trochę zostać.
A, wyłupać! To czekaj, to trzeba tą taką każdą rudkę osobno wyjąć?
Tak, Elvisoo, widzisz, jaka to jest męcząca robota?
Dobra, uznajmy, że jedna ruda to jest pół golda.
No, świetny, świetny deal, świetny deal, dobra. Ej, jeżeli na tym zarobimy więcej hajsu, to się naprawdę uśmieję. Więc tak, Elvisoo, no to może przejdźmy do wieżowca. Tak swoją drogą wyciszę się jeszcze.
Tak, bardzo ładny.
Ziomki ogółem, jeszcze co chciałem powiedzieć to to, że ja w ogóle nie byłem <laughs> nigdy w tym wieżowcu, więc nie wiem, co właściwie mam, ale dobra. No tak, Elvisoo.
Nie było cię słychać, stary.
No wiem, wiem. Na chwilę musiałem się wyciszyć.
A o co chodzi?
Nie, o Instagramie mówiłem, żeby każdy zaobserwował Instagram Agentix.
To ja followuję!
Co?
Ja followuję, ale jeżeli serio myślisz, że wciśniesz mi kit, że gold jest o wiele mniej cenny, bo jest z kamieniem, to się grubo mylisz, stary.
Elvisoo, nie oszukujmy się, jest dużo mniej warty.
Albo bierzemy tak, albo w ogóle. I absolutnie na tym nic nie zarobisz.
Elvisoo, ja muszę zmarnować węgiel. Jak dorzucisz węgiel, to jasne.
Spoko, dorzucę ci węgiel.
Okej, gituwa. <laughs> Więc tak, lecimy sobie teraz o tędy. No i zapraszam pana na...
Ładno macie tutaj, widzę, że podłogę, ale kafelki z Brazylii specjalnie sprowadziłeś?
Tak, z Brazylii, od kolegi takiego. Oczywiście było wszystko po normalnych cenach.
Ja mam nadzieję, że było po normalnych cenach, one są tam, ale się nie mylę, drogie.
Tak. No bardzo drogie.
Brazylijskie kafelki, dobrze. Czwarte piętro Enchanting Table.
O, tu jest napisane nadal wieżowiec Abry, ale no to nie wnika.
Wieżowiec Abry jest póki co niedokończony, ale można już go używać.
Jak to niedokończony?
Na różnych piętrach będą znajdować się różne usługi. Aktualnie zajęta jest tylko część pięter, ale Abrowiec służy do usług. Dziękujemy za skorzystanie z naszych usług.
Tutaj nie ma tabliczek chyba, co nie?
To?
No nie wiem, chyba jakiś bug jest, bo...
Ja mam jakiś stary dziwny błąd, że nie mogę zejść z tych brazylijskich płytek.
O, naprawiłem?
Nie mogę. No nie, zobacz, nie mogę zejść.
No nie no, zrzuciłem cię już z tego. Zobacz. No kurde, Elvisoo. To może...
Napraw co.
No nie wiem, co to przejdź...
Wyłącz te płytki, zapauzuj je.
Okej, zapauzowałem.
O, dzięki.
Więc tak, lecimy wyżej. No i tutaj masz ten...
Czyli każde pięterko ma swój balkon, tak?
No chyba tak.
Okej, czy to jest balkon, czy błąd konstrukcji?
Każde.
Chodzi mi głównie o brak szyby.
Nie no, to jest balkon oczywiście.
Taki troszkę mało przestrzenny i nieogrodzony.
Nie, nie ja wykonywałem projekt.
To obniża jego wartość. Ale to obniża jego wartość.
No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
Tu jest dziura w szybie.
Dla mnie, proszę pana, niech, panie Elviso, niech pan zobaczy.
Ale tu jest dziura w szybie.
Tu dziura w szybie. Proszę pana.
No kierowniku.
Proszę pana, w projekcie, no, ale niech pan uważa, pan mnie teraz odrzucił, to jest narażenie na moje życie.
Zobacz, można spaść. Dobra, dostaniesz 2,5 koło odszkodowania od państwa Milionowice i będzie wszystko ok.
Elviso, zobacz, tutaj masz, to jest błąd w projekcie, tutaj są takie drzwi na balkon, patrz. Tak wychodzisz na balkon, tylko one jeszcze, wiesz, nie były wycięte, ale no to no, profesjonalista jak ja musiał przyjechać.
A. A jak się je zamyka?
To są drzwi nowego typu, one działają w taki sposób, że po prostu nawet tego nie widzisz, ale jak podchodzisz, to nie ma tu drzwi, co nie? A teraz spróbuj przejść.
No nie ma.
Widzisz? Widzisz?
No, jakoś mnie jakby cofało, jakby był jakiś crash gry.
Przechodzisz? No widzisz, to jest taki nowy typ drzwi, że nie wypadniesz przez nie.
Co tu jest za technologia? Pewnie amerykańska.
No, amerykańska. W ogóle uważaj, uważaj, uważaj.
A!
Nie, nie wolno, bo drzwi się obraziły na ciebie, bo wiesz, atakujesz zawiasy.
Te drzwi atakują ludzi! Ja się boję tego budynku.
Elviso, nie bój się, on jest bezpieczny bardzo.
On jest przeklęty! I przeklęty!
Tutaj masz, o, chodź na kolejne piętro na przykład, zobacz.
A tam drzwi biją ludzi?
Tutaj akurat ten budynek jeszcze, wiesz, jest inaczej wyposażony, ale tutaj masz takie też ładne wyjście na balkon, można przejść dookoła i tak dalej.
Uff. Tak? A można te balkony jakoś powiększyć?
Nie wiem, to już jak kupisz, to możesz, ale nie wiem, czy państwo się zgodzi, więc tak, tu wyżej jesteśmy, co nie?
Na własną rękę?
Teraz, Elviso,
Tak.
czy ty właśnie postawiłeś tam golda?
No jak mnie stać, to mogę, nie? Kto bogatemu zabroni?
Ale jeszcze nie kupiłeś, to jest, wiesz.
Ale kto bogatemu zabroni? Jestem bogaty, to mogę.
No to wiesz, że to zwiększa wartość budynku, bo tu jest tyle golda.
To mój gold.
<laughs> Ale jest na moim budynku. <laughs>
Nie znam bardziej bezczelnej osoby, ale to w tobie bardzo lubię, naprawdę.
Więc tak, idziemy wyżej, no to zapraszam, tutaj jest ciekawiej. O, za skorzystanie 3 sztuki złota, zobacz.
Wow.
Widzisz?
El Sequa Misteno Italiano. Tutaj pisze.
Quel carmoro teraponta la pinto dell'italiano.
Viva Italia! Nie, to chyba nie ten filmik, stary.
A, okej.
Dobra.
Więc tutaj patrz, masz na przykład... O! <gasps> Zobacz, co tu jest! Rambo Bambo.
Myszy?
Widzisz?
Gdzie? Co?
Rambo Bambo w skrzyni.
Ło!
To jest w cenie budynku.
A są tu myszy?
Tak.
A trolle?
Tak.
A gremliny?
Tak.
Ojojoj.
I nauczycielka od polskiego.
A ja bardzo lubię gremliny. Nie, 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 ja dziękuję bardzo. Ja nie mam zamiaru tego słuchać znowu.
Dobra, Elvisa, chodź na górę.
Jak stąd wyjdzie?
<laughs> Już wyszłam.
Całe szczęście.
Miała dosyć, bo tu taki uczeń przyszedł niegrzeczny.
I weź to kup potem, nie?
<laughs>
Trzeba będzie to piętro, na którym mieszkała, wyburzyć.
Dobra, więc chodź tutaj na górę. No i tu masz na przykład portal. O, tu jest portal, widzisz?
O, ale tak za friko dla mnie będzie?
Nie, dla ciebie nie. Ty też musisz płacić 2 golda za każdym razem, jak do niego wchodzisz.
Ale to będzie mój budynek wtedy.
Nie, musisz za to płacić.
No to go zniszczę.
No to go zniszczysz, trudno. Ale na razie jeszcze nie możesz.
Mogę już zacząć?
Jeszcze nie możesz, Elvis. O, na następnym masz dodatkowe wyposażenie.
O,
Widzisz, tu są 2 materace.
ale że takie... Ale stary, one są takie gumowe, takie jak się pływa nad morzem.
Tam Elviso. Przecież na takich nad morzem nie leżysz w wieżowcu najdroższym. No chyba logiczne.
Chyba tamten był droższy.
Co? Że wieżowiec Agentixa byłby droższy?
Nie, mówiłem o Macioch Tower.
A, Macioch Tower?
Tak.
No nie wiem, nie byłem. Ale
Aha, dobra.
widzisz, tam to jest tańsze dużo, bo tam masz starszą konstrukcję po prostu, widzisz?
No widz, to się używa lepszych materiałów.
Może wygląda lepiej tak wizualnie, może ten dach jest taki, wiesz, zrobiony, ale no on już jest no starszej konstrukcji jednak.
Ej, a jak go już kupię, to dach w nim skończysz?
No oczywiście tutaj, wiesz, wszystko jest zależne od tego, kogo wynajmiesz.
Dam ci to sporo siana.
Zobaczę, zobaczę, ale na razie to wiesz, no nie wiem co tu, znaczy wiem co jest u góry.
To jest skrzynia.
Poczekaj, nie patrz. Co tu było?
Nic.
A, no tak, to jest ta skrzynia, w której nic nie było.
Tak.
Zapomniałem.
Daj, mogę wiadro, stary? Mogę wiadro na chwilkę?
<laughs> Nie możesz.
Mogę, zrobię water skilla.
Jeżeli ci wyjdzie, to powiedzmy, że płacisz jednego golda mniej, dobra?
Stack golda mniej.
Jednego golda, nie będę...
Tak golda! A ty taki skąpy nie bądź.
No nie, no to nie ma wiadra.
Daj wiadro.
Albo jeden gold, albo nic.
Nie może być wszystko na twoich warunkach, stary.
<laughs>
Musi też być coś po mojemu. Ja tu jestem klientem.
Dobra, poczekaj. Ja jestem tutaj biznesmenem, ja tutaj stawiam warunki. Jeżeli ci nie pasują...
Pustaka.
Jeden golda.
Pustaka.
Niech ci będą 2 golda.
Nawet nie idziesz na kompromis, stary. W twoim interesie jest to, aby być dla mnie miłym i mnie przekonywać.
<laughs> I w moim interesie jest to, żebym zarobił. Mogę to sprzedać równo dobrze Maciochowi i tyle.
No właśnie. A tu sprzedaj. Maciek ma maksymalny pustaka golda, Abra się maksymalnie wykosztował, obecnie jestem w tym mieście najbogatszy i chyba potrzebuję, żeby mieć ze mną kontakt dobry. Więc ustalmy sobie pustaka, a potem będzie gituwa, okej?
Nie.
No to nie kupuję tego budynku.
Może być najwyżej 3.
To... 3 golda, stary, to kosztuje kola.
No tak, to będziesz mieć na kole.
16.
16? No to jest tak trochę dużo, no.
Ani grosza mniej, stary.
Może być 4 na przykład.
18. Idziemy tylko w górę, więc lepiej zatrzymaj.
Dobrze, no to 3,5.
Dobrze, w takim razie niech będzie 20.
No to nie masz wiadra, nic ci nie daje niżej, do widzenia. <laughs>
Nie kupuję tego budynku, do widzenia.
Poczekaj, a może zróbmy inaczej. A jak ci nie wyjdzie, to ile dajesz?
Tak, słucham.
To ile drożej?
O, pół staka więcej ci dam.
A jeżeli ci wyjdzie?
Pół staka. To jest 50-50.
16 i umowa stoi.
20.
16.
20.
16 i skacz.
17 i gituwa.
Nie będzie 15.
Dobra.
Okej, dobra, więc
GG! A, taki byłeś skubana, zaraz będziesz bulił!
cofam to, co mówiłem. <laughs> Elvisoo jest tutaj oczywiście umowa, która mówi słowa od minuty 12 tego filmiku nie są prawdą. Agentix.
Ale prawo nie działa wstecz.
Ale to jest zapisane wczoraj.
Teraz napisałeś, słyszałem twoją klawiaturę.
Co? Ty się nie znasz, jest data wczorajsza.
Ale twoja klawiatura jest głośna, Agentix. Co ty próbujesz szukać? Mnie? Swojego przyjaciela?
Ale data jest wczorajsza. Dobra, Elvisoo, bo ci tego nie sprzedam i koniec.
Okej.
Okej, więc to...
To siema!
Okej, czyli Elvisoo pozostaje chyba bezdomnym do dziś. Co nie, Elvisoo?
Nie, zaraz sobie zbieram płytki z Brazylii.
Elvisoo? Elvisoo, jesteś wyjaśniany.
Nie bij, bo się wylogam.
Oddawaj płytki brazylijskie.
Dobra, ale nie bij mnie!
Ale płytki brazylijskie gdzie są?
Kafelki, dokładniej.
Kafelki. Gdzie są brazylijskie kafelki?
Resztę masz ty.
Gościu, bo naprawdę, chcesz, żeby nadal każdy mówił, że...
Dobra, ile chcesz hajsu?
No nie wiem, co ty proponujesz, bo już tutaj stoimy.
3 staki to jest według mnie spora oferta.
Co?
Za ile kupujesz ten budynek stary, przypomnij mi jeszcze?
Nie wiem.
No właśnie.
5 staków.
Nie, ja nawet tyle stary nie mam.
No to 4.
4 staki, to jest sporo, Agentix, to jest serio bardzo dużo.
No, to jest naprawdę bardzo dużo. 4 staki 32, dlatego powiem od razu.
Absolutnie nie jesteś stary istotną inteligentną, ci przyznaję.
Pan okrada mnie tutaj właśnie z mojego golda, które było na moim wieżowcu.
A co moje jest? To wszystko moje jest. Dobrze. Proponuję 3,5 staka.
Poczekaj. To 4 staki.
To była cena wstępna. Bez sensu do niej wracać.
Aha. No, to jest cena... Dobra, no to 4,5.
Zaproponowałem panu 3,5 staka.
4,5. 4,5 proponuję.
Jeśli nie zgadzam.
Okej. No to 3,5. Ale dodać 32, czyli 4.
Spoko. Plus mój rabat, czyli to będzie 3 staki i 48.
A proszę.
Okej, niech ci będzie.
A proszę. Raz, dwa, trzy i 40. Może być 47?
8.
Może być 49?
8.
Okej. Aby zarobił jednego golda więcej. Przykro mi.
Okej, dziękuję. Do widzenia.
A umowa!
<laughs> Umowa, tak.
Napisz kod kreskowy i wystarczy.
Umowa. Kod kreskowy to... Okej, dobra, już kod się generuje.
Dobrze.
Dobra. Ale śmieszny kod masz. Zobacz, jaki śmieszny kod masz.
Jaki?
Zobacz, przeczytaj go.
S, E, S, fyjcie, Achensixa.
Swyjcie Agentixa. Chyba o to chodziło kodowi.
Co cię swędzi, stary?
Ej, naprawdę. Chyba kod chce, żebyście zasubowali kanał, więc ziomki, jeżeli jeszcze nie subujecie, to koniecznie to zróbcie.
No, chyba tak, mój kot.
Więc tak, w tym momencie niech każdy koniecznie strzela subika, no i serio. Nie sądziłem, że mi się to uda sprzedać, ale jednak tak i Elvis, no nie wiem, czy Aberka będzie się z tego powodu cieszył.
Łe.
Ale chyba po prostu się z nim jakoś dogadasz, więc ja jestem tutaj zadowolony w tym momencie, bo udało mi się sprzedać. Elvisoo w końcu ma w sumie gdzie mieszkać na razie, więc obaj tutaj mamy korzyść, a ja w tym momencie po prostu kończę ten odcinek, więc do zobaczenia na następnych odcinkach. Pamiętajcie też o tym, że mam i swojego Instagrama, link jest w opisie, a na tym filmiku to już na tyle. Do zobaczenia na następnych, no i cześć!